Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema.
Dzisiaj podobno na planie jest duże napięcie.
No jest, no ale nie mogę, no po, chyba będzie się działo, mam taką nadzieję przynajmniej, ale nie mogę nic jeszcze spoilerować tutaj, ale...
Będzie się działo? No właśnie myśmy też dostali takie ostrzeżenie, że broń Boże nie możemy ujawnić szczegółów.
No, no my też jesteśmy do tego zobowiązani. Ja myślę, że z czegokolwiek bym nie powiedział o tej scenie, e, no to będzie to jakby spoilerowanie całej sytuacji, więc wolałbym nie ryzykować.
To ostatni dzień zdjęć na planie serialu Skazana trzy. Te sceny zobaczymy dopiero jesienią. Jeszcze ostatnie ustalenia i zaraz dojdzie do spotkania Agaty Kuleszy i Jacka Belera, czyli osadzonej Agaty i policjanta Maria. Pozornie niewiele się dzieje, a jednak za tym spotkaniem kryje się rozwiązanie intrygi. Dlatego my też nie możemy zbyt wiele zdradzać, poza tym, że pojawienie się Jacka Belera to nowy sensacyjny wątek Skazanej.
Datę i miejsce transportu poproszę.
Powiem ci, jak tylko podasz mi szczegóły mojego nowego życia.
Ja przede wszystkim chciałem się już od dawna z nim spotkać i pracować, bo bardzo go cenię, szanuję i jestem pod wrażeniem jego osobowości. Kapitalne jest to, że ma w sobie taką pokorę i skromność, że się potrafi wycofać, że się potrafi schować, że nie musi być aktorem, który wychodzi na pierwszy plan i zagarnia sceny, tylko że jakby w tym swoim takim ukryciu i swojej tajemnicy wytrzymuje.
Tajemnica i ukrycie to również prywatne oblicze aktora. Bardzo trudno zrealizować kulisy sławy o Jacku Belerze. Nie lubi mówić o sobie, znacznie chętniej mówi o ludziach, z którymi pracuje.
To są prawdziwe kulisy sławy. Cześć.
O, dzień dobry, Jacu. Jak zawsze?
Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, dziewczyny, nie spinamy się, zachowujemy się normalnie.
Nie, zachowuję się zupełnie normalnie, tak.
Jest super.
Jestem Kasia.
Jest super. Kasia, Ania, które
My tutaj e, działamy z Jackiem. Właśnie Zawsze na poważnie.
odpowiadają, odpowiadają za mój kostium.
Tutaj aktor przychodzi, tutaj łapie tą swoją energię, więc mamy nadzieję, że on nas łapie tą lepszą.
U nas zaczyna swój dzień.
U nas zaczyna swój dzień, więc musi być
Jak? Proszę powiedzieć, jak zaczyna dzień się?
Kocham. Dlatego tu jestem,
Twierdzi, że
Nie, teraz zapytałam.
dlatego tu jesteśmy z kamerą, rozumiesz?
zaczyna z uśmiechem
Dlatego tu jesteśmy.
z uśmiechem, z dobrą kawą.
pozytywnie i no więc my w bloczkach.
I jeszcze u nas jest taka szufladka tutaj.
Mhm.
Owoce i warzywa.
Bielizna, owoce, warzywa, nie, czapki,
Tak, tak,
Rajstopy, czapki
bielizna, owoce,
ale
oczywiście.
warzywa.
poważne, tu mamy dużo owoców, bo to są galaretki o różnych smakach owocowych.
A to już Wrocław i Festiwal Piosenki Aktorskiej. Jacek Beler wystąpi tu podczas koncertu galowego. Na festiwalowej scenie był nieraz, między innymi w nagrodzonym tu spektaklu O'Malley's Bar. Już wtedy ujawnił swój talent wokalny i charyzmę.
Jestem wysoki dość. Nie garbię się.
Okej. W sumie sylwetka do pozazdroszczenia. Przypuszczam też, że mam fotogeniczną twarz. To tylko kwestia dobrego oświetlenia.
Myślę, że mógłbym to o sobie powiedzieć, w związku z tym, że ma to w sobie na tyle dużo ironii, że, że mogę się pod tym podpisać, tym bardziej, że miałem do czynienia akurat z tym tekstem Nicka Cave'a i, i pracowaliśmy nad tym. O jest, patrz co się dzieje. Patrzcie, mamy reżysera, chodźcie do światła, tu jest reżyser całego przedsięwzięcia. Wybacz, Marcin, nie? Sam sprowokowałeś tę sytuację, ja.
No, tak.
Nikt się ciebie tu nie spodziewał, panie Marcinie.
Wracam na próbę.
A dlaczego jest tutaj Jacek Beler?
Nie wiem.
Bo się znamy.
Znamy się od wielu lat i już zrobiliśmy nie... To nie jest nasze pierwsze przedsięwzięcie.
To wiem, ale do, do tego koncertu akurat zaprosił pan Jacka.
No bo jest wyśmienitym wokalistą.
No widzisz, użyłeś za dużych słów. Jak uda mi się trafić w dźwięki, no to jest nadzieja, że coś będzie z tego, ale jesteśmy dobrej myśli.